Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Wanna falling, rain is pouring. Wanna Christmas in my heart.
Chodź, tuptamy nóżkami razem.
Ja mam.
Dobra. I rzuć we mnie.
Christmas in my heart.
Woo! Woo! Pięknie. Tuptamy, dawaj, nóżkami. I rączkami.
Ja mam różowe.
Piątka. No.
Ja mam różowe.
Dzień dobry. Um, ale dziwnie. Ale dziwnie się nagrywa z tym jednym uchem. W aucie. Takie echo idzie. Wy będziecie mnie widzieć w czapce, jak mam włosy takie nie za bardzo. Ukradłam Ramonowi auto, bo jadę... O, tu jest mój telefon, patrzcie, oszukałam go. Ukradłam Ramonowi auto, bo on i tak pracuje dzisiaj z domu, a jadę na paznokcie.
A moje auto, słuchajcie, jutro e, idzie do serwisu. Znaczy wymieniane będą opony z tych takich, powiedzmy, czterosezonowych. Jak to czterosezonowe? Jak one się nazywają? Tak, dobrze, chyba czterosezonowe one się tak nazywają, nie? Z tych czterosezonowych wymieniam na y, zimowe, a że jadę to przez taki las, to stwierdziłam, że przyda mi się e, auto z Vierwheel Driving. Na cztery, napęd na czterech koła? Tak? Dobrze to się mówi? Tak się mówi? E, także ja stoję, żeby nie było. E, grzecznie. E, I e, jadę na paznokcie. Teraz miałam bardzo fajne paznokcie, bo miałam... Kurde, nie wzięłam tego kremiku, co przed chwilą od Jake'a wczoraj wzięłam? Kurde, nie wzięłam go. W aucie zawsze mam krem, a widzicie, a Ramon nie ma, muszę mu tu wrzucić. E, takie... E, nie widać, no takie błyszczące miałam. Bardzo fajne pazurki. Natomiast jadę już zrobić typowo świąteczne paznokcie. E, jeśli chodzi o moją cerę, słuchajcie, to wraca do normy. Czyli e, jednak ograniczyłam tą laktozę i faktycznie powiem wam szczerze, że e, te wypryski no jakby znikły. E, najlepsze jest to, że to, co miałam tutaj, wiecie, na e, takie spuchnięte na tym, e, na czole też mi całkiem znikło. Więc e, maścia, maść działała, zdziałała cuda. Jadę na paznokcie i widzimy się już tam.
Denerwuje to.
Aha. No to widzisz. Idzie moja herbatka.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzięki ślicznie. To jest to, co lubię w zimę, herbatkę zimową.
Jakiś cukier albo mieszadełko?
E, jakbym mogła prosić jeden cukier, raczej nie, ale może e, jeden cukier i mieszadełko, jakbym mogła prosić. Bo niby nie chcę cukru, ale wiesz.
No, trochę zawsze wiesz, nie taka.
Ale uwielbiam tą herbatę, ale tak pachnie. Dzięki ślicznie. Miłego dnia, do widzenia. Wsypię sobie teraz ten cukier. Trochę. Taka będzie fajna. O, jak pachnie. Mm.
<laughs>
To jest taka, wiesz, z jabłuszkami. Oni taką fajną robią w McDonaldzie. Jak będziesz kiedyś, to zamówcie sobie zimową herbatę.
Okej. Zmęczona, co ty myślisz?
Taka sytuacja. Ekipa z niebieskiego jeepa. Uh. A gdzie tata? Jest. O, o. Misschien andere keer.
Wow.
Ekipa buduje sznurek.
Jongens,
Sypie i sypie u nas. Czy idziemy, zobaczcie. Ile śniegu. Tyle jest. W Moonbootsach. Hops. Hops. Wać. Możesz rączki tutaj dać, do siebie. Jadą. Happy health? Ekipa.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled.
Zołka sobie pokażę jakie kucyki. Piękną kolorowankę. Takie.
Gdzie są kolorowe?
Tu są kolorowanki.
A tu?
To są takie naklejki, wiesz? Kupiliśmy co? Pierniczki, bombkę, takie dwie super gwiazdki, a idę siku. Już ci zapalam światełko. O. Uwielbiam wracać do takiego posprzątanego domu, wiecie? To jest jakiś sztos. Kasia w czapce. To jest bardzo rzadki widok. E, ale mam teraz ładną czapkę, więc mogę chodzić w niej. Nie wiem, czy takie duże logo, ale powiem Wam szczerze, że spoko. Mam jeszcze bardzo fajną z e, czapę z Kongesa, też super ciepłą, także też ładnie pokażę Wam e, na dniach. A e, dlaczego chodzę w czapce? Bo ciulowy mam włosy dzisiaj.
Przemierza świat po to, aby każde
Teraz?
Harder.
dziecko dostało to, o czym marzy. Ciasnota! Wąskie te kominy teraz robią. Zoe, witam cię. Cieszę się, że cię widzę. Jak widzisz, wciskam się w te kominy, bo rozpocząłem.
When the bell on the door jingled once more, and then time Almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from this Christmas on, it's gonna be you and me. Decorate.
Powiem Wam, że przy prowadzeniu swojej firmy <laughs> nagrywanie vlogmasa to nie jest e, łatwa rzecz. Natomiast mam nadzieję, że chociaż trochę naszego życia możecie zobaczyć. Ja dzisiaj miałam tak zabiegany... Dzwoniłam do mamy właśnie przez przypadek. No. Więc jest dramat. Moje ucho dalej zapchane. E, więc nie wiem, co tu będzie, co tu będzie z tym uchem. E, mam nadzieję, że wybaczacie nam takiego vlogmasa trochę, wiecie, no takiego samożycie. Jest e, jedna rzecz, jaką zrobiłam dla siebie, to jest wymiana kolczyka w języku na złoty i koniec. Nic. Wrzuciłam kilka rzeczy znowu na Vinted nowych, także po prostu staram się, wiecie, codziennie po prostu coś wrzucić, żeby się pozbyć tych rzeczy. Jeszcze mam chyba po Joanie sporo rzeczy, naprawdę, ale nie wiem, czy mam siłę robić ym, fotki osobno, więc ym, chyba wrzucę na Instagram po prostu pakę ciuchów. E, tak będzie po prostu łatwiej, bo ja nie mam siły na to, chyba że zrobię takie mniejsze paczki. Dajcie znać, czy wolicie, żeby zrobić na Vinted takie mniejsze paczki po Joanie, czy jedną wielką pakę, żeby, wiecie, rozmiar wpakować tam, jaki znajdę, pokompletować i wrzucić. Dajcie mi proszę znać. E... O matko. Dobra. <laughs> Trochę ogarnąć rodzinę.